Ewa Panaś, dzień dobry. Zapraszam na informacje z regionu. Internet w każdym domu. Sieć szerokopasmowa Polski Wschodniej.
Wybudowanych jest 100 km, a zaprojektowanych mamy blisko 900 km sieci.
Zmodernizowany Dom Pomocy Społecznej w Foluszu.
Dom Pomocy Społecznej w Foluszu jest prawdziwym domem. Tutaj pensjonariusze nie przebywają, tutaj pensjonariusze po prostu mieszkają.
Prawo i Sprawiedliwość prezentuje swoich kandydatów w wyborach samorządowych.
W tym roku po raz pierwszy od wielu, wielu kadencji idziemy całą grupą wszystkich sił środowisk prawicowych.
Sanocka Biblioteka po remoncie.
Otworzyliśmy z radością podwoje dla czytelników.
Internet w każdym domu. Trwa wdrażanie projektu Sieć szerokopasmowa Polski Wschodniej. Województwo podkarpackie jest jednym z 5 wschodnich województw, w którym jest realizowany. Podczas ostatniej sesji Sejmiku Województwa przedstawiony został harmonogram prac budowy sieci szerokopasmowej Polski Wschodniej w naszym regionie. W tej chwili w województwie podkarpackim trwa etap projektowania sieci.
Usług telekomunikacyjnych i tym samym przyczyni się do spadku cen za korzystanie z internetu.
Budowa już się rozpoczęła.
W tym momencie jest przekazane 360 km do budowy, wybudowanych jest 100 km, a zaprojektowanych mamy blisko 900 km sieci. Terminowo, zgodnie z harmonogramem, generalny wykonawca do końca roku ma wybudować 105 km, to jest zakres pierwszego kamienia milowego, i zaprojektować niespełna 1400 km sieci.
W ramach projektu w naszym województwie łącznie wbudowane zostanie ponad 2000 km sieci światłowodów, 189 węzłów dystrybucyjnych. Szerokopasmowy internet oznacza, że mieszkańcy nawet niewielkich wsi będą mieli nie tylko dostęp do internetu, ale też do usług telekomunikacyjnych na wysokim poziomie.
W ramach projektu powstanie około 2000 km sieci światłowodowej i 203 węzły szkieletowe i dystrybucyjne. Sieć ta umożliwi
Zakopujemy 4 rury kanalizacji teletechnicznej, wkładamy tam światłowody i wyposażamy nasze województwo w autostrady i drogi szybkiego ruchu, jeżeli chodzi o informatykę, na następne kilkadziesiąt lat.
uzyskanie szerokopasmowego dostępu do internetu ponad 90% mieszkańców.
Planowane zakończenie tej inwestycji wyznaczono na koniec sierpnia przyszłego roku. Teraz czas na podsumowanie projektu, który miał na celu polepszenie życia mieszkańców Domu Pomocy Społecznej w Foluszu. W ramach projektu realizowane były 3 bloki tematyczne: inwestycyjny, szkoleniowy oraz informacja i promocja. Przy Domu Pomocy Społecznej w Foluszu powstał m.in. park sportowo-rekreacyjny.
Oprócz tego również zostały wyposażone pomieszczenia rehabilitacyjne w pracownie do przeprowadzania różnego rodzaju rehabilitacji, balneoterapii, masażu i różnych innych rehabilitacji, które niezbędne są, ponieważ mieszkańcy mają różne schorzenia, w związku z tym Konieczne było wyposażenie sal rehabilitacyjnych.
2 lata temu powiat jasielski zakończył realizację dużego projektu unijnego, który zakładał rozbudowę DPS-u. Wybudowano i wyposażono przewiązkę, kuchnię i pralnię. Doposażono także pawilony mieszkalne i rozbudowano stację uzdatniania wody oraz zmodernizowano system ogrzewania.
Przez lata staraliśmy się, żeby każdy z tych domów osiągnął pewien standard, czyli mówimy to u nas w naszym żargonie standaryzacja. I ten dom, w którym dzisiaj jesteśmy, spełnia te standardy. Muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem po tych kilku chwilach obejrzenia tego, co tu się zdarzyło. Widać tutaj dobrego gospodarza, widać, że jest dbałość o osoby starsze, ale też dbałość o osoby z specyficznymi chorobami, czyli chorobami psychicznymi. A to jest właśnie dom o tym profilu.
Moja radość jest tym większa, że tak naprawdę zostając 8 lat temu starostą jasielskim, ten proces został zapoczątkowany i dzięki współpracy i dobrej woli wielu, wielu, bardzo wielu osób, że tutaj trudno wymieniać z imienia i nazwiska, ta wielomilionowa i wieloetapowa inwestycja dobiegła końca. Dzisiaj mamy przyjemność ją podsumowywać. Możemy dzisiaj z satysfakcją powiedzieć, że Dom Pomocy Społecznej w Foluszu jest prawdziwym domem. Tutaj pensjonariusze nie przebywają, tutaj pensjonariusze po prostu mieszkają, żyją w warunkach również, można powiedzieć, luksusowych.
Projekt realizowany był w ramach szwajcarsko-polskiego programu współpracy na lata 2012-2015. Jego wartość wyniosła ponad 1 000 000 złotych. Dofinansowanie to 85%. Prawo i Sprawiedliwość zaprezentowało podczas konferencji prasowej swojego kandydata na prezydenta Krosna i kandydatów do Rady Miejskiej. Paweł Chrzanowski, radny Rady Miasta i przedsiębiorca, jest kandydatem Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta Krosna.
Przede wszystkim najważniejszą rzeczą jest, aby ci ludzie, którzy wyjechali z Krosna, żeby powrócili, żeby mieli do czego wracać, to znaczy nowe miejsca pracy. To jest podstawa naszego programu. Daleko idące ulgi dla ludzi tworzących nowe miejsca pracy.
Pawła Chrzanowskiego poparł europoseł Tomasz Poręba.
Ten program dotyczy tak naprawdę wszystkich aspektów funkcjonowania miasta: edukacji, rodziny, bezpieczeństwa, służby zdrowia, inwestycji zagranicznych, dostępności komunikacyjnej, sportu, rekreacji. Krótko mówiąc, konkretne, dobrze przemyślane propozycje dla miasta Krosna. I ja z całego serca popieram właśnie takich ludzi. Ludzi, którzy myślą kategoriami tego miasta, każdego miasta na Podkarpaciu, w którym startują, reprezentują Prawo i Sprawiedliwość, a Paweł jest taką osobą tutaj w Krośnie. Myśli o tym mieście, planuje przyszłość tego miasta, chce zmieniać to miasto na lepsze.
A to już konwencja wyborcza Prawa i Sprawiedliwości w Jaśle. Przedstawiono 6 kandydatów na burmistrzów i wójtów, 46 do Rady Powiatu, 102 do Rad Miejskich i Gminnych oraz 3 do Sejmiku Wojewódzkiego. Kandydatem na burmistrza Jasła jest Ryszard Pabian. Ważnym ogniwem w programie kandydata PiSu na burmistrza Jasła są plany wniesienia nowej jakości w miejscową oświatę, kulturę i sport.
Najważniejsze sprawy to sprawy bezpieczeństwa w mieście, sprawy rozwiązania tych problemów z ruchem samochodowym, jakie istnieją. To również problemy, z którymi boryka się zarówno oświata, jak i sport. W tej chwili mamy sport na niskim bardzo poziomie w mieście Jaśle. Tutaj te, powiedzmy, medale, które zdobywają nasi najmłodsi sportowcy, oczywiście są bardzo ważne, ale przychodzi taki moment, kiedy przestajemy te medale zdobywać. Tutaj musimy zatrzymać w mieście Jaśle tych, którzy mogliby zdobywać medale także już jako dorośli.
Praca, inwestycje, zdrowie, rolnictwo, rodzina, pomoc potrzebującym, budownictwo, infrastruktura, edukacja i kultura. Do tych zagadnień odnosi się program Prawa i Sprawiedliwości.
W tym roku po raz pierwszy od wielu, wielu kadencji idziemy całą grupą wszystkich sił środowisk prawicowych, Zjednoczony Obóz Prawicy, razem na naszych listach. Ja myślę, że zarówno pan Pabian zostanie burmistrzem, będziemy rządzić w powiecie, zmienimy sytuację w wielu gminach, tam przede wszystkim w tych gminach, w których już od wielu kadencji ci sami wójtowie zasiadają. Trzeba to zmienić. No i mam nadzieję, że będziemy rządzić w sejmiku, w samorządzie województwa dla dobra całego województwa.
W Jaśle kandydaturę Andrzeja Czerneckiego na burmistrza miasta poparł Jarosław Gowin.
Dzisiaj przyjechałem w związku z wyborami samorządowymi po to, żeby w wyborach do Sejmiku Wojewódzkiego popierać kandydatów Zjednoczonej Prawicy. Prawo i Sprawiedliwość, Polska Razem, Solidarna Polska, Prawica Rzeczpospolitej. Stworzyliśmy obóz, który chce rządzić po tych wyborach Podkarpaciem, a w przyszłym roku przejąć władzę w całej Polsce. Natomiast tu w Jaśle przyjechałem także udzielić poparcia najlepszemu w mojej ocenie kandydatowi na burmistrza, czyli obecnemu gospodarzowi miasta, panu burmistrzowi Andrzejowi Czerneckiemu.
Poparcie takich osób ono jest niezwykle cenną rekomendacją, zaszczytną bym powiedział, więc dlatego bardzo mnie cieszy to, że po tylu latach współpracy ta ocena, która była dzisiaj przez pana ministra przekazana wyborcom, ocena Mojego funkcjonowania jako burmistrza i osoby tak przychylna.
Sanocka biblioteka wypiękniała, budynek przeszedł gruntowny remont, jest więcej przestrzeni dla czytelników, powstało miejsce, gdzie przyjemnie można spędzić czas.
Otworzyliśmy z radością podwoje dla czytelników, żeby od wakacji w sumie byli pozbawieni możliwości korzystania, ale myślę, że ten budynek po remoncie wynagrodzi oczekiwanie.
Co się, panie dyrektorze, zmieniło?
O, wszystko. Nie, pan redaktor widział to. Myślę, że podzieli te wrażenia. Od windy, od parteru, wypożyczalni dla dorosłych, przez pierwsze piętro, czytelnię, po drugie piętro, oddział dla dzieci. Pomieszczenia, tak jak oddział dla dzieci, zostały powiększone. Myślę, że jest więcej przestrzeni.
XXI wiek w bibliotece to nie tylko meble, nowe wyposażenie, ale też cała elektronika, która jest w bibliotece podczas remontu, która została założona. W tym jesteśmy przygotowani na przyjęcie, bo tak to można powiedzieć, łącza światłowodowego, ponieważ cały szkielet sieci informatycznej został oparty na światłowodzie. Zakupiliśmy też system ochrony księgozbioru, oparty na bramkach, oparty na kodach zabezpieczających, także liczymy na to, że przestaną nam książki ginąć, które <laughs> do tej pory to okazywało się, że bardzo dużo ich ginęło.
Prace kosztowały ponad 1 000 000 złotych. Dzięki programowi Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego Biblioteka Plus udało się uzyskać dofinansowanie. Sanocka Biblioteka pokryła tylko 5% kosztów remontu. Wykładem profesora Sylwestra Czopka, czy prahistoria lubi się powtarzać, rozpoczął się cykl 8 wykładów otwartych na Uniwersytecie Rzeszowskim.
Wykłady będą organizowane w każdy czwartek danego miesiąca, ostatni czwartek danego miesiąca o godzinie 16 w nowym budynku Uniwersytetu Rzeszowskiego przy ulicy Pigonia. Wykłady prowadzą nasi pracownicy naukowi z uniwersytetu. Kolejny wykład, na który bardzo serdecznie zapraszamy, odbędzie się już 27 listopada 2014 roku pod tytułem Czego możemy oczekiwać od biotechnologii drobnoustrojów dla uzyskania biopaliw, nowych leków oraz innych cennych substancji. Wykład poprowadzi profesor doktor habilitowany Andrzej Sibirny.
Cykl wykładów otwartych ma popularyzować naukę, promować nowe kierunki kształcenia, ożywiać dyskusje oraz przedstawiać różnorodność badań prowadzonych na uniwersytecie.
Chcemy przedstawić cykl wykładów, które będą prezentowały różne dziedziny, które w sposób Przystępny, zrozumiały dla szerokiego grona publiczności, pokażą zakres prowadzonych badań, a jednocześnie różnorodność dyscyplin funkcjonujących w ramach Uniwersytetu Rzeszowskiego i opowiedzą, jak interesująca może być nauka. Dadzą przykłady, które mają pociągnąć młodych ludzi do nauki, przyciągnąć do Uniwersytetu Rzeszowskiego, być może w charakterze przyszłych studentów.
W ramach spotkań uniwersytet chce pokazać, że o nauce można mówić prostym językiem, tak aby wszyscy zrozumieli, o co tak naprawdę w niej chodzi. Ćwiczenia w Zakładzie Karnym w Jaśle. Funkcjonariusze Służby Więziennej, Policji, Państwowej Straży Pożarnej i pracownicy służb medycznych wspólnie działali w sytuacji kryzysowej.
Jako służba więzienna staramy się być przygotowani na zagrożenia również o charakterze terrorystycznym i dzisiejszy scenariusz jakby wprost odpowiadał temu rodzajowi zagrożenia. Generalnie mieliśmy możliwość zaobserwowania sytuacji, którą ogólnie można byłoby określić jako napad na jednostkę penitencjarną z zewnątrz. Dzięki aktywności funkcjonariuszy służby więziennej współpracujących z policją i Państwową Strażą Pożarną, ten atak oczywiście w formie ćwiczenia udało się odeprzeć. Natomiast mamy świadomość tego, iż we współczesnym świecie, w naszej części Europy scenariusz zaprezentowany przez kierownictwo Zakładu Karnego w Jaśle może mieć jak najbardziej realny charakter.
Praktyczne ćwiczenia zawsze bardziej utrwalają i potwierdzają to, co może być w rzeczywistości i co należy, powiedzmy, z czym się należy spotkać i przewidywać pewne sytuacje.
Takie ćwiczenia odbywają się raz w roku. W tym serwisie to wszystko, a więcej informacji na naszej stronie www.tvobiektyw.pl. Zapraszam.